Justyna Bednarek, Wyjątkowe święta Petunii, część pierwsza, z książki Dobranocki na Gwiazdkę. Bim bom, bim bom, bim bom. To babcia Danusia dała ten zegar mamie na imieniny. Stoi teraz na pianinie i napełnia nocną ciszą miłymi dźwiękami. Babcia powiedziała, że zegar to serce domu. I coś w tym jest. Kiedy Petunia wsłuchuje się w ciszę, czasem słyszy bicie własnego serca, całkiem podobne do zegarowych bimbomów. Zwykle dziewczynka nie boi się nocy. Tata mówił jej, że pod łóżkiem mieszka niewidzialna foka, mięciutka i przytulasta. Jeśli kiedykolwiek z ciemności wylezie straszydło, foka wyskoczy spod łóżka i ugryzie je w nos. A potem otuli Petunię swoim mięciutkim, cieplutkim futerkiem. Jednak teraz myślenie o puchatości i miękkości nie pomaga. Petunia czuje się nieswojo, bo mama pojechała do szpitala, żeby urodzić nowe dziecko. To dlatego tata musi w tym roku sam przygotować potrawy na święta. A właściwie nie sam, tylko z pomocą Petunii. Wczoraj robili kapustę z grzybami. Trochę też grali w Monopoly, więc kapusta prawie im się spaliła. Ty głowo kapuściana, zawołała niezbyt grzecznie Petunia. Tata mógł sobie kupić ważną ulicę i całkiem bez sensu jej nie kupił. O rety, faktycznie kapusta! Tata zerwał się na równe nogi i pobiegł ratować potrawę. Zdążył w ostatniej chwili. Był naprawdę dzielny. Ulepił sto pierogów i upiekł piernik. Postawił choinkę obok okna, aby aniołek mógł bez trudu wrzucić przez nie prezenty. W domu Petunii aniołek przynosił podarki na zmianę z Mikołajem. I w tym roku była jego kolej. Rodzice nie potrafili dojść do porozumienia, która z tych ważnych postaci ma obsługiwać ich rodzinę na stałe. U mnie w domu Mikołaj przychodził szóstego grudnia, a na Boże Narodzenie aniołek, mówiła stanowczo mama. Ty i te twoje krakowskie pomysły, prychał wtedy tata. Wszystko dlatego, że mama urodziła się w Krakowie, a tam właśnie na gwiazdkę przychodził z prezentami aniołek. Stanęło więc na tym, że będą przynosić podarki na zmianę. Petunia, gdyby ktoś chciał ją spytać o zdanie, uważała, że nie od rzeczy byłoby, by i Mikołaj, i aniołek zostawiali coś pod drzewkiem. Dostawałoby się wtedy wszystkiego dwa razy więcej. Niestety, dorośli są czasem strasznie ograniczeni i nie wpadają na najlepsze pomysły. Stanęło więc na tym, że będą przynosić podarki na zmianę. Petunia, gdyby ją chciał ktoś spytać o zdanie, uważała, że nie od rzeczy byłoby, by i Mikołaj, i aniołek zostawiali coś pod drzewkiem. Dostawałoby się wtedy wszystkiego dwa razy więcej. Niestety, dorośli są czasem strasznie ograniczeni i nie wpadają na najlepsze pomysły. Ale wróćmy do taty. W związku z tym, że mama akurat rodziła dziecko, sam musiał przygotować święta. Petunia pomagała mu ile sił w łapkach, ale to tata przetachał zakupy, a potem pokroił, pomiętosił i pomieszał co trzeba. Musiał też przeczytać wszystkie przepisy z książki kucharskiej, a wydawały się trudniejsze nawet od instrukcji skręcania szafy. Był naprawdę dzielny.
Brakuje nam jeszcze karpia, oświadczył, gdy już uporał się z kapustą. Jutro go kupię. I jak powiedział, tak zrobił. Teraz jest noc, a w wannie pływa wielka ryba. Natomiast Petunia czuje się nieswojo. W pokoju obok tata pochrapuje miarowo. Nie ma sensu go budzić. Dziewczynka wstaje i człap, człap idzie do łazienki, ciągnąc za sobą kłokę. Kłoka to taki specjalny czarodziejski kocyk. Petunia ma go od urodzenia. I choć jest już całkiem duża i chodzi do przedszkola, nie potrafi się rozstać z kłoką. Codziennie składa ją w kostkę i wkłada pod poduszkę. Dzięki temu, kiedy tylko zechce, może się po- poczuć jak wtedy, gdy była malusieńka i miała miłe, bujane łóżeczko. To samo, które tata przyniósł ostatnio z piwnicy dla nowego dziecka. Pstryk. Petunia zapala światło w łazience. Karp jest naprawdę duży, ciemnoszary, z pojedynczymi złotymi łuskami. Ma takie wybałuszone, mądre oczy. Uważnie przygląda się dziewczynce. Cześć, mówi cichutko Petunia. Właśnie na ciebie czekałem. Musisz mi pomóc wydostać się z tego więzienia, odpowiada karp i wypuszcza z pyszczka tysiąc małych banieczek. Mam na imię Cyprinus, ale możesz mówić do mnie Cyprian, powiedział Cyprinus. Jestem siedemnastym pomocnikiem aniołka, ciągnę jego zaprzęg, oświadcza karp, cały czas bąblując. Dziwne, we wszystkich bajkach to renifery ciągną, zaprotestowała Petunia. Wy ludzie jesteście słabo poinformowani. Cyprian westchnął ciężko i chlapnął tak, że na koszuli nocnej Petunii zrobiła się wielka plama. Renifery pracują z Mikołajem, ryby z aniołkiem. No nie wiem, powątpiewała Petunia. Pierwsze słyszę, żeby karpie biegały po niebie. Za to renifery skaczą z obłoku na obłok, zachichotał karp ironicznie, wydymając skrzela. Przecież jest nawet specjalny gwiazdozbiór ryb. Jeśli mi nie wierzysz, to sprawdź w internecie. Petunia nie wiedziała, co powiedzieć. Ze zgrozą myślała o tym, że razem z tatą mieli przerobić Cyprinusa Cypriana na bożonarodzeniowe danie. Przez ich łakomstwo jeszcze by się aniołek spóźnił z prezentami. Nie, stanowczo nie wolno do tego dopuścić. I dziewczynka poszła obudzić tatę. Ale, ale o co chodzi? Czy to już? Czy mama dzwoniła ze szpitala? Półprzytomny tata rzucił się wkładać skarpetki. Nie mama, tylko ryba. Petunia ciągnęła ojca za rękaw w stronę łazienki. I co nie tak z tą rybą? Trzeba ją uwolnić, stanowczo oświadczyła dziewczynka. Uwolnić bożonarodzeniowego karpia? Tata jakby się zirytował. To nie jest karp, to Cyprian. Petunia zrobiła taką minę jak wtedy, gdy mówiła rodzicom, że czegoś nie będzie jeść. Tata nie ośmielił się dalej pytać. Cyprian jest pomocnikiem aniołka i musimy go wypuścić z wanny, wyjaśniła dziewczynka. Ale dokąd? Zdumiał się tata. Jak to dokąd? Do rzeki. Córka wzruszyła ramionami, a ryba machnęła ogonem na znak, że właśnie tam by chciała trafić.